Witajcie w kolejnym odcinku, więc ruszamy się tu Xenox w Call of Duty 2, normalnym dwójka. Nie starszym niż jedynka. Ponieważ chyba jedynka nie wyszła. Nie, raczej wyszła. Uuu! I widzimy, odłamkowy granat nam rzucili. Będę chronił tego miejsca. Albo i nie, bo nie jest się tak. No, rzucę tutaj granat, ponieważ może być niebezpiecznie. O, i tak, po co szłaś, jak ja cię i tak zabiję. Aha, już widzę. Co? Chodź tu naparza. Nie! Nie, nie, nie. O, jak fajnie, przez drut jeszcze. No, ja lepiej trochę zejdę na dół dla pewności. Widzicie, Gewr 32 z lunetą. Sobie wycelować dobrze, ale ja tego nie będę robił. Ponieważ moje jest... Wrócę po przerwie, gdy dotrę do tego samego momentu. Więc nie doszłem do tego samego momentu, tylko do wcześniejszego, ale mi się nie chce robić tak o, więc będę z wami nagrywał. No to faszyści. Bo. Sam wybuch, bo go podnosił. Nie trzeba było tego robić, Franiu.
I zatrzymam, gdy dojdę do tamtych faszystów. No i tak podeszłem pod czołga i go rozwalam. No i tak. Teraz idę tędy. No, good idea. I przejdę to, a jeśli nie dam rady, to przewinę. A może teraz przewinę. Raczej jak dojdę do... A, i tak mało ich jest, to już nie muszę. Dawajcie mordy. Proszę bardzo. Dziękuję. Wow. O, jak widzicie, dużo broni naszych. Kolejna przeszkoda. No, okej. I to było na tyle w tym odcinku, więc żegnam się z wami i widzimy się w następnym.